Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, bardzo Wam się spodobał odcinek 5 najlepszych fajerwerków według Machonego, najlepszej pirotechniki. Męczyliście mnie już od bardzo dłuższego czasu, żeby wreszcie nagrać Wam odcinek, jakie według mnie są najmocniejsze petardy, które są legalne oczywiście, które są aktualnie dostępne. Więc stworzyłem dla Was taki właśnie odcineczek. Co według mnie aktualnie jest najlepsze, co ja osobiście bym wybrał i co jest po prostu dostępne, to jest najważniejsze. Dum Boom 5G. Czy bierze udział w tej klasyfikacji? Niestety nie. Dlaczego? Bo petardy, które tutaj dla Was przygotowałem, są dostępne w różnych sklepach. Minimum dwa sklepy. Czyli dla przykładu mam tutaj petardy Lupo. Te petardy dostaniecie w Pirohicie oraz w Fajerwerki Shop. TB5 dostaniecie w różnych sklepach, jest tego naprawdę od groma. FP5 Blue też jest tego od groma, Exploderów piątek też jest od groma i Exploderów czwórek nie ma za dużo, ale też w dwóch czy trzech sklepach znajdziecie. Jeśli chodzi o petardy Dum Boom 5G, znajdziecie je tylko w jednym sklepie i też cena ich jest dość zaporowa. Gdyby oprócz jednego sklepu było jeszcze na przykład w innym, albo na przykład w Pirohicie byśmy je sprzedawali, można byłoby je wrzucić do tej puli, ale w tym momencie jeden sklep je ma, więc odkładamy to pod inną kategorię. A więc bierzemy się top, jaki grubasek wybiera. Oczywiście, żeby nie przerywać wam tego filmu, pod koniec filmu będą zaprezentowane te petardy, o których my tu mówimy i będzie pokazane, jak one strzelają. Miejsce piąte. Exploder 4. I oczywiście będę tutaj mówił o cenach przed koniunkturą cen, czyli zanim te ceny tak wywaliło do góry, tylko mówimy o tych cenach, jakie były kiedyś i te ceny, które były najbardziej przystępne, bo te ceny, które są teraz aktualne, to po prostu mózg rozwala. Exploder 4. Cena kiedyś za paczuszkę 12, 15, 25 zł trzeba było dać. 12 petard, które są od importera Tropic, miały zamienić triplexowe crazy roboty. Mniej więcej gramatura teoretycznie 5 gram, w rzeczywistości chyba miała około 4. Ładna, gruba petarda z czerwoną flarą. Dobre pierdzielnięcie, żadnego efektu Time Salute, sama tylko flara i mega pierdzielnięcie. Na miejscu czwartym mamy Exploder 5. Tutaj za paczuszkę trzeba było zapłacić od 8 zł do 12 za paczkę, gdzie mieliśmy 5 petard. <clears throat> Jeśli chodzi o Explodery, Explodery miały przypominać Mata Brujasy od Triplexa. Ich moc teoretycznie i w praktyce była lepsza od Exploder 4, chociaż bardziej się opłacało kupować Exploder 4, bo mieliśmy ich więcej i miał flarę, a tutaj nie było po prostu nic, to było dobre pierdzielnięcie.
Cena jakoś bardziej się opłacało Exploder 4, ale bardziej ludziom i mi przypasowały Exploder 5 ze względu na to, że były mocniejsze. Na miejscu trzecim mało popularne, ale naprawdę mocne petardy. Funke Petarda 5 Blue. Kiedyś za pakowanie trzeba było zapłacić 34 zł, teraz pakowanie chodzi od 34 nawet do 100 zł. W opakowaniu mieliśmy 20 naprawdę mocnych petard i gramatura według importera, to był emiter dźwięku nawet, gramatura to miała być 7 gram na petardę, w rzeczywistości to było tak troszeczkę ponad 5 gramów. Petardy naprawdę wyśmienite, mocne, z fajną flarą. Były kiedyś z zielonkawą bibułą, to są z różowatą. Kiedyś nagrywam odcinek, które były mocniejsze, które były słabsze, już nie pamiętam. Czy mają efekt Titanium Salute? Też nie pamiętam. Ale petardy ogólnie mocne i miały imitować stare, dobre Dum Boom. Petardy Dum Booma. Na drugim miejscu mamy tutaj petardy Lupo. Jest to tak zwana nowość z 2022 roku. One miały, jak to się mówi, załatać tą dziurę, gdzie zabrakło nam dość mocnych petard. Włoskie petardy Lupo, teoretycznie 1 gram, ale nie, jakie w rzeczywistości nie mam żadnego pojęcia, chyba że tam jest jakaś super mieszanina, która sprawia, że te petardy walą jak 5-gramówki. Niestety te petardy kosztują 17 zł, czyli są chyba najdroższe, jeśli chodzi cena za jedną sztukę. 17 ziko to jest dość dużo. Mają różne efekty, raz flara, stroboskop, crackling, naprawdę przeróżniaste. I tu najczęściej jest określony ten efekt na pudełku, tutaj jest srebrny, czyli pewnie jest albo biała flara, przypuszczam bardziej, że stroboskop. Ale aktualnie chyba najmocniejsze petardy są troszeczkę mocniejsze petardy od petard, które będą na miejscu pierwszym, a to są petardy TB5, słynne TB5, można było kupić za 17 zł, jak ktoś miał dobre układy, to i troszeczkę taniej. Teraz paczka TB5 kosztuje nawet 8 dych, 8 dych. Petardy, rewelacyjna flara, rewelacyjny efekt Titanium Salute, jak na petardę, która ma 7 gram, wali jak taka petarda 5,5 grama, naprawdę rewelacyjna, może konkurować z Lupo. Mimo to wszystko, że Lupo jest mocniejsze, to nawet jak kosztuje 80 zł, bardziej jest opłacalne, ze względu na to, że tutaj jedna petarda wychodzi nam 8 zł, tu chodzi 17 zł. Tylko że Lupo jest 2/3 pustą petardą. Że jak kogoś by łapy świerzbiły, to ale odradzam, nie kombinujcie, nie bawcie się w rozbieranie pirotechniki, ani w te inne rzeczy, bo możecie sobie zrobić krzywdę. Z drugiej strony zresztą jest to karane, ganiane i naprawdę nie polecam. Wiem to z własnego przykładu. To tyle ode mnie. To jest ranking według mnie, które petardy w jakiej kolejności bym kupił.
Tak jak Wam obiecałem, już nie będziecie musieli mnie męczyć. Machony, co polecasz, co polecasz, co polecasz z najmocniejszych petard. Tak jak powiedziałem, te wszystkie petardy oprócz Dum Bum 5G jeszcze jak poszukacie, znajdziecie w minimum dwóch sklepach. Dlatego tak właśnie rozglądałem się, żeby było w minimum dwóch sklepach. Nie tylko w jednym sklepie jedna paczka, tylko to jeszcze idzie znaleźć w paru sklepach. I teraz przeniesiemy się, mamy naprawdę dość paskudną pogodę, ale po prostu odpalimy w takiej kolejności, w jakiej Wam opowiedziałem i zobaczymy, jak te petardki podbiją garnek i zresztą ich moc. Jak będziecie chcieli, mogę Wam nagrać odcinek top 5 najmocniejszych petard według mnie, które już odeszły do historii, które mi się najbardziej podobały. I w tym przypadku wtedy chyba nawet już te Dum Bum 5G znajdą tam swoje miejsce. A więc zobaczmy sobie, jak te petardy strzelały i jeszcze raz dziękuję Wam, że jesteście i zapraszam Was na kanał Machony bez spiny. Taka brytwanka, która waży 1,5 kilo. Specjalnie wzięliśmy ciężki sprzęt, żeby gdzieś nie wywaliło i żeby nie rozerwało, żebyśmy mogli nagrać wiarygodny test. Tutaj po prostu będą się liczyć milisekundy w tym teście, nie? Bo jeśli byśmy chcieli, jeżeli to było efektownie, byśmy wzięli mały, lekki garnek, bardziej aerodynamiczny i wiecie, on wtedy by sobie...
Dawaj kolejną.
No to bierz Exploder 5 i wtedy wiecie, ten garnek by latał.
Dobra.
O!
No tak w tej kolejności, to są.
Ty, ktoś tutaj odkurzacz wysadzał, wiesz? I to nie jest nasz.
Nie, to nie.
Nie jest nasz. No i garnek tutaj stał. Wiesz, ktoś tu przychodził, to sobie postrzelać. Exploder 5. Zdecydowanie wyżej. Wziąłeś kolejną petardę? Petarda 5 Blue.
Co? Lupo!
Nie gadaj takich głupot, bo ludzie uwierzą w to.
Nie no, ta, TB5.
Jakie TB5? Nie słuchajcie Kaczora, bo on jest w Matrixie.
Teraz Lupo.
Ale brytwanka mi się o tyle podoba, że wytrzymuje bez problemu. No tylko 1,5 kilo świnia waży.
Exploder 5.
Stroboskop. Słychać jak... Ojoj! <laughs> W pewnym momencie nie wiedziałem, gdzie ten garnek leci.
No właśnie, on tak przez chwilę, nie? Tam w górze widać wiatr, to w jedną tak.
W naszą stronę leciał.
No. Teraz TB5. <laughs>
Ty, ale zobacz. Lupo jednak ten garnek rozkaszeniło.
No.
Lupo ma dużą moc, naprawdę Lupo są bardzo mocne, tylko u nich cena odstrasza, no.
Ale dobre.
A teraz petarda, która jest troszeczkę słabsza i cenowo bardziej opłacalna. Jeszcze, bo nie wiadomo jak to będzie.
Dostałem tym odpryskiem w oko.
Był efekt Titanium Salute. No i słabiej. Słabiej.
Mi się dobrze zdaje, chyba Lupo wyszło najlepiej.
Tak. To było na tyle w tym odcinku.
No a po niej
Napiszcie, kochani, w komentarzu wasze ulubione petardy, które według was powinny zająć pierwsze miejsce, które ostatnie i które petardy byście chcieli zobaczyć na przykład w kolejnym top zabytkowych petard. Pozdrawiam was ciepło, dbajcie o siebie, o innych.
Trzymajcie się ciepło, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, o zostawieniu jakiegoś, właśnie jak Machony mówił, komentarza i miłego, i waszej opinii. To tyle na dzisiejszy piękny ten deszczowy dzień. Trzymajcie się ciepło, uśmiechu, dużo radości. Baju, na razie.